Ten film zawiera treści, które mogą obrazić ciebie, twojego kolegę, koleżankę, religię, a nawet rodzinę. Jeżeli masz z tym jakikolwiek problem, nie oglądaj dalej. Chociaż i tak z pewnością będziesz żałować. Rycerz jedzie wzdłuż rzeki. Nagle patrzy, a tam rybak wyławia złotą rybkę, szybko zabija rybaka, a rybka na to.
Wypuść mnie, to spełnię twoje trzy życzenia.
Kul, chcę być nieśmiertelny.
Jesteś nieśmiertelny.
Chcę, żeby mój koń był nieśmiertelny.
Twój koń jest nieśmiertelny.
Co by tu jeszcze? O, chcę mieć genitalia jak mój koń.
Masz genitalia jak twój koń.
Rycerz wraca na zamek, a tam przy bramie stoi jego wierny giermek. Łopanie, gdzieżeś ty był, jożym się o ciebie martwią.
Nie gadaj głupot, tylko weź topór i walnij mnie nim w głowę.
Nie panie, nie jobym mógł cię zabić.
Walnij mnie, bo jak ja ci walnę.
Giermek wziął zamach i uderzył. Łopanie, jak ty żeś jest nieśmiertelny.
To nic, walnij mojego konia.
Łopanie, twój koń też jest nieśmiertelny.
To nic, patrz na to.
Rycerz otwiera klapę od zbroi i pokazuje zawartość. Giermek na to: łopanie, ale zajebista cipa. Rybak złapał złotą rybkę, ale że to była bardzo młoda rybka, to obiecała spełnić tylko jedno życzenie. Rybak myśli, myśli, w końcu postanowił zrobić coś dla świata i mówi.
Chcę, aby na całym świecie zapanował pokój.
Ale rybaku, ja naprawdę jestem mała, więc wymyśl coś mniejszego.
To przynajmniej zrób tak, aby w Jugosławii był pokój.
A ta Jugosławia to duża jest?
No nie wiem, przyniosę mapę.
Rybak przynosi mapę, rybka ogląda i mówi.
Wiesz rybaku, to jednak za duża, daj coś mniejszego.
Rybak wkurzył się.
To zrób przynajmniej, żeby moja żona była ładna.
To przyprowadź żonę.
Rybak przyprowadził żonę, rybka patrzy, patrzy i mówi.
Rybaku, a pokaż jeszcze na chwilę tę mapę.
Pewnego dnia zajączek złowił złotą rybkę rybaka, jak to rybki mają w zwyczaju, rzekła.
Zajączyku, wypuść mnie, to spełnię twoje trzy życzenia.
Dobrze, wypuszczę cię, ale jak spełnisz trzy pierwsze życzenia misia, który wypowie po przebudzeniu ze snu zimowego.
No co ty, zajączku? Chcesz oddać swoje życzenia misiowi?
Tak, to moje ostatnie słowo.
No dobrze.
Jakiś czas później mis budzi się ze snu zimowego, przeciąga się leniwie i mruczy zaspanym głosem.
Sto ujów w dupę i kotwic w plecy, byle była ładna pogoda.
Czołga się spragniony murzyn po pustyni i nagle widzi akwarium ze złotą rybką. Podbiega, pada na kolana, pije, wypija już jedną trzecią, gdy słyszy, jak rybka go prosi, by więcej nie pił, a ona spełni jego trzy życzenia.
No to chcę być biały, mieć dużo wody i dużo dup.
Trzask, prask, rybka zmieniła go w sedes.
Facet znalazł złotą rybkę, powiedziała, że spełni jego życzenie, na to facet.
Chcę mieć uja do ziemi.
Więc złota rybka ucięła mu nogi. Murzyn złapał złotą rybkę i rybka powiedziała, że może spełnić jego jedno życzenie, no i murzyn myśli i w końcu mówi.
Chciałbym przez chociaż jeden dzień być kwiatem.
Więc rybka wzięła nóż, odcięła mu uja. Na to wkurzony murzyn.
Coś ty mi zrobiła? Miałem być kwiatem.
No i jesteś, czarny bez.
Podjeżdża facet porszakiem pod sklep, a w samochodzie siedzi piękna blondynka i struś. Przychodzi facet z obsługi i mówi.
Wszystko rozumiem, ale co ten struś tam robi?
Byłem na rybach i złowiłem złotą rybkę, a ona na to.
Jak mnie wypuścisz, to spełnię twoje trzy życzenia.
No to ja do niej, chcę mieć Porsche. Bach stoi. Chcę mieć super blondynkę. Bach stoi, no i chcę mieć dużego zdrowego ptaka. No to ona mi strusia dała. Facet złotym Mercedesem przyjeżdża na ryby, wysiada cały w złocie z samochodu, wyciąga złotą wędkę ze złotą żyłką i idzie łowić ryby. Po jakimś czasie łapie co? Oczywiście złotą rybkę. Popatrzył na nią, obejrzał wkoło z pogardą i już ma wyrzucić z powrotem do wody, a rybka na to.
Hej rybaku. A trzy życzenia?
Nch, no dobra. Co chcesz?
Idzie facet na ryby i złapał złotą rybkę, a rybka mówi.
Jak mnie wypuścisz, to spełnię twoje trzy życzenia, tylko pamiętaj, że twoja teściowa dostanie dziesięć razy więcej tego, o co poprosisz.
No to ja bym chciał mały tysiąc, żeby teściowa nie miała za dużo, i jeszcze B M W, no i ostatnie H M M M, no to ja jeszcze bym chciał lekki zawał serca.
Płyną Niemiec, Francuz i Polak przez ocean łódeczką, spotykają złotą rybkę, która mówi, że spełni po jednym życzeniu dla każdego. Niemiec mówi.
To ja bym chciał wrócić do swojego domu.
Po chwili Niemiec zniknął, kolej Francuza.
To ja chcę być na plaży, gdzie jest dużo kobiet, no wiesz, topless i tak dalej.
Francuz zniknął, kolej Polaka.
To ja chcę kiełbasę i tamtych dwóch z powrotem.
Siedzi zając i niedźwiedź, łowią ryby i złowili złotą rybkę, która spełni po trzy ich życzenia. Niedźwiedź mówi.
Chciałbym w tym lesie same napalone niedźwiedzice.
Teraz zając.
Chciałbym rower, a ja chciałbym w całej Polsce napalone niedźwiedzice. Chciałbym nową wędkę. Chciałbym na całym świecie napalone niedźwiedzice.
I ostatnie życzenie dla zająca.
A ja na koniec chciałbym, żeby niedźwiedź był gejem.
Wania złowił złotą rybkę.
Puść mnie, a spełnię twoje życzenia.
Ok.
Willę chcesz?
Nie.
Mercedesa chcesz?
Nie.
Medal za męstwo chcesz?
Tak jasne.
Huknęło jebnęło i Wania znalazł się prosto na polu bitwy z dwoma granatami w ręku. Patrzy, a na niego jedzie dziesięć czołgów. Wania wkurzony przez zaciśnięte zęby, mówi.
Urwa chyba pośmiertny mi dała.
Baba złapała złotą rybkę.
Wypuść mnie, to spełnię twoje trzy życzenia, ale twój mąż będzie miał wszystkiego dziesięć razy więcej.
Dobra, po jeden chcę mieć duży dom.
Ale twój mąż?
Nic nie szkodzi, po dwa chcę mieć milion złotych.
Ale.
Nie szkodzi, a po trzy chcę przejść lekki zawał serca.
Pijak złapał nad morzem złotą rybkę i ona obiecała mu spełnić jego trzy życzenia w zamian za wolność. Pierwsze.
Niech woda w rzekach zmieni się w wino.
Pijak podbiega i w rzekach rzeczywiście wino.
To niech cała woda w morzach zmieni się w wódkę.
Próbuje i rzeczywiście dobra wódka. Facet myśli nad trzecim życzeniem, myśli, myśli, nic nie umie wymyśleć, ale nagle mówi.
No dobra, złota rybko, jeszcze pół litra i jesteśmy kwita.
Siedzi pijak nad jeziorem i łowi ryby. Wyciąga haczyk z wody, a tu złota rybka mówi.
Wypuść mnie, a spełnię twoje dwa życzenia.
A dlaczego tylko dwa?
No jesteś lumpem, musza ci wystarczyć dwa.
Zgoda, dobre i to.
Mów pierwsze życzenie.
Chcę całą ciężarówkę wina.
Do przewidzenia, ale dobra.
Siedzi pijak nad brzegiem, pije wino, zastanawia się nad kolejnym życzeniem, płynie łódką facet, pijak do niego.
E, chcesz wina?
Nie.
To ujot ci w dupę.
Ała, mama pyta Jasia.
Jasiu, gdzie jest twoja złota rybka?
W kieszeni, wziąłem ją na spacer.
Jaka jest różnica pomiędzy złotą rybką a polskim politykiem?
Złota rybka spełnia swoje przyrzeczenia.
Co byście zrobili, jakbyście złapali złotą rybkę?
Ja bym poprosiła ją o pieniądze, a ja o miłość?
A ja bym ją usmażył.
Dlaczego?
Poprzednio poprosiłem ją o miłość i przyjaźń. Teraz uganiają się za mną zakochane pedały, a kobiety proponują, zostańmy przyjaciółmi.
Pewien informatyk poszedł na ryby. Złapał złotą rybkę, która obiecała spełnić tradycyjnie trzy życzenia. Informatyk mówi.
Żeby na świecie był pokój.
Za trudne.
No to, aby Windows się nie zacinał.
To już niech nędzie ten pokój na świecie.
Dlaczego blondyka ma zawsze mokre włosy, kiedy kładzie się spać?
Bo na dobranoc daję buziaka złotej rybce.
Łowi rybak ryby i wyciąga złotą rybkę. Rybka mówi.
Wypuść mnie, to spełnię twoje życzenie.
Chcę mieć interes do ziemi.
Rybka wskakuje do wody, po chwili słychać bulgotanie i woda zaczyna się burzyć. Znienacką wyskakuje rekin i odgryza rybakowi nogi. Dziękuję za uwagę. Jeśli kawały ci się spodobały, to zasubskrybuj mój kanał, skomentuj i daj łapkę w górę. Jeśli jednak ci się nie spodobały, to oznacza, że nie jesteś ich godny.